No bo dzisiaj to sobie tą fakturę po prostu mamy u siebie, w swoim segregatorku albo gdzieś tam na swoim dysku. Natomiast tutaj ta faktura, jej dane, wszystkie szczegółowe dane tak naprawdę ujrzą światło dzienne i ten nasz kontrahent ten dokument właśnie w takiej postaci, w jakiej my go wyślemy, w takiej postaci go pobierze.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i witam mojego gościa, Agnieszkę Gajewską.
Witam serdecznie.
Witaj serdecznie, cześć. Agnieszka Gajewska jest prezesem firmy Makte, kancelarii biegłych rewidentów i doradców. Jest również oczywiście biegłym rewidentem. No i jest członkiem zarządu Stowarzyszenia Księgowych w Polsce, więc ma niesamowite kompetencje i z perspektywy KSeF bardzo bym Cię prosił, żebyś nam parę słów opowiedziała, jak biegły rewident zapatruje się na krajowy system e-faktur i co z tego w ogóle dla biegłego rewidenta wynika.
Jeżeli chodzi o jakby naszą pracę, ale nasza praca to jest też praca z klientem, tak? Czyli my już zarówno będąc na badaniu wstępnym, jak i na badaniu zasadniczym, oczywiście skupiamy się na z jednej strony badaniu sprawozdania finansowego, ale wiadomo, że pod spodem są księgi rachunkowe, a księgi rachunkowe to dokumenty, to zapisy. No i te zapisy w związku z wejściem KSeF no nie będą efektem papierowego dokumentu, tylko będą efektem zapisu metadanych, które pobierzemy sobie z KSeF. No i właśnie, i to jest to pierwsze słowo, pobierzemy sobie.
Mhm.
A może by tak troszeczkę zmienić sposób badania sprawozdania finansowego i żeby no trochę też zwolnić moce przerobowe naszych klientów, którzy przecież pewne dokumenty dla nas przygotowują.
Ojej.
I zrobić taką perspektywę, żeby skoro już wszystkie dokumenty są w KSeF-ie, tak? Zarówno te dokumenty wystawione przez jednostkę, jak i te, które potencjalnie powinny być przez jednostkę odebrane.
Mhm. Oczywiście.
Słowo potencjalnie zaraz wyjaśnię. To w takim razie może dać pełny dostęp biegłemu rewidentowi do tych zasobów KSeF-u, aby mógł sobie pobrać wszystkie dokumenty wystawione przez jednostkę, bo przecież tam jest ten, można powiedzieć, numer KSeF, który jest tym, znowu powiem, dowodem tego, że ten dowód w postaci faktury jest wystawiony, tak?
No tak, oczywiście, bo bez numeru KSeF nie ma faktury ustrukturyzowanej, to oczywiste.
Dokładnie. I teraz następczo biegły rewident, no właśnie, poprzez narzędzia analityczne, którymi dysponuje, a przecież jego rola to jest też wykonywanie chociażby przeglądów analitycznych, Mógłby sprawdzić, czy wszystkie te dowody, czy wszystkie te faktury są ujęte w księgach rachunkowych w sposób prawidłowy, tak? Czy w ogóle wszystkie są, czyli czy są kompletnie ujęte, czy są prawidłowo, może dokonać analizy poprawności i merytorycznej i w drugą stronę. W momencie, kiedy pobierze sobie faktury, które dla tej jednostki są wystawione. I tu jest właśnie ta kwestia, że to są faktury, które są wystawione, ale nie wszystkie faktury mogą być dla danej jednostki, prawda?
Prawda? Może nie wszystkie powinny być w ogóle ujęte w tej ewidencji.
Tak. I teraz pytanie, jak w tej jednostce działa system kontroli wewnętrznej, który weryfikuje, że te dokumenty, które są wystawione dla danego podmiotu, następczo ten podmiot je pobiera. Teraz w jaki sposób weryfikuje, czyli ta strona merytoryczna w jaki sposób weryfikuje, czy ten dokument, ta faktura powinna trafić do mojego przedsiębiorstwa, do mojej jednostki.
To bardzo interesujące, ale mam w związku z tym pytanie, bo to oznacza, mnie się tak zawsze wydawało, że biegły rewident to jest ktoś, kto bada pewien efekt u pracy w przedsiębiorstwie. A ty, Agnieszko, mówisz o pewnym procesie, czyli o czymś, co się wydarzy wcześniej, przed samym jakby efektem pod tytułem zapisów w księgach.
No tak, dlatego że my musimy się upewnić, że te zapisy są kompletne w stosunku do danego roku, że są w dokładnie takiej wartości, w jakiej powstało dane zdarzenie gospodarcze. No i oczywiście treść, tak? Czyli to, co mówiliśmy, tak? Jeżeli my wysyłamy czy pobieramy dokumenty, to każda faktura ma jakąś treść ze sobą niesie, a ta treść powinna również odniesiona zostać do ksiąg rachunkowych, tak? Do zapisu danej operacji gospodarczej, tak? Wobec tego my na przykład pobierając te dokumenty możemy stwierdzić, czy one wszystkie zostały ujęte, a jak niektóre nie zostały ujęte, czy faktycznie nie powinny być ujęte, czy była jakaś inna przyczyna nieujęcia danych zdarzeń gospodarczych w księgach rachunkowych.
No jasne.
To jest nasza rola, tak? A potem dopiero potwierdzamy, że to sprawozdanie, czyli właśnie ten efekt jest właściwy.
Jest właściwy z perspektywy procesów, które tam udało wam się odkryć w organizacji.
Dokładnie, bo jednym z bardzo duży element naszego badania to jest badanie systemu kontroli wewnętrznej, czyli właśnie upewnienie się, że Na podstawie właśnie prawidłowo zachodzących procesów, które są kontrolowane przez kierownictwo jednostki, kontrolowane, żeby właśnie nie dopuścić tego, żeby jakaś nieprawidłowa faktura trafiła do naszego przedsiębiorstwa, do naszych ksiąg rachunkowych, w efekcie mogłaby przecież zostać nawet zapłacona, tak? I obciążyć nasz wynik finansowy na przykład, albo w drugą stronę, że na przykład nie wystawiliśmy faktury przychodowej, a wszystkie znaki na niebie i ziemi świadczyłyby, że powinniśmy ją wystawić, bo na przykład wydaliśmy towar z magazynu, tak?
Powinniśmy to zrobić.
Czyli tutaj jest badanie tego systemu kontroli wewnętrznej, czy te procesy są spójne i nadzorowane.
Rozumiem. Czyli rozumiem, okej, to mamy efekt końcowy, badamy również procesy, które doprowadziły do tego efektu końcowego. A w czym biegły rewident może pomóc na etapie przygotowania? No KSeF-u jeszcze nie ma to w powszechnym użyciu. No to jaka tutaj jest rola biegłego rewidenta?
Myślę, że największy problem, który w tej chwili widzę, jako biegły też podczas badań wstępnych obserwuję, rozmawiam z klientami, ale też na szkoleniach, które prowadzimy w Stowarzyszeniu Księgowych w Polsce. No, spotykam się z bardzo wieloma księgowymi, ale też przedsiębiorcami, bo przecież jako biegli rozmawiamy z zarządem, z wysokim kierownictwem jednostki, właśnie rozmawiając chociażby o tych procesach. I no oczywiście KSeF to jest dzisiaj temat przewodni, tak? Czy to wyjdzie, prawda? Pytają się, Pani Agnieszko, czy no to będzie wydolne, czy my wyślemy i czy odbierzemy i tak, czy dostawca, ojej, a nasz dostawca to jeszcze tam nic nie zrobił i my się boimy, że nie zdąży.
Czy odbierzemy, prawda? Czy to się uda? Czy dostawcy zdążą? Pewnie takie pytania też.
Ja bym powiedziała tak, to jest oczywiście, to są pewne technikalia. Tak czy inaczej ten dokument do tego KSeF wejdzie, przejdzie. Jak my go przepchniemy, albo będziemy mieli mniejszą rurkę, albo większą, jakoś on tam przejdzie. Będziemy mieli lepszego, gorszego dostawcę. W najgorszym wypadku przecież możemy skorzystać z trybu offline 24, a jak coś się stanie po stronie KSeF, no to będziemy mieli offline.
No tak. Mhm.
Także mamy też te koła ratunkowe, pamiętajmy o tym, ale ja jednak widzę dość małe skupienie na tych kwestiach merytorycznych, które są związane no właśnie z tym, że jednak ta faktura wyjdzie do KSeF-u, wyjdzie, dostanie takie powiedzmy światło No bo dzisiaj to sobie tą fakturę po prostu mamy u siebie, w swoim segregatorku albo gdzieś tam na swoim dysku. Natomiast tutaj ta faktura, jej dane, wszystkie szczegółowe dane tak naprawdę ujrzą światło dzienne i ten nasz kontrahent ten dokument właśnie w takiej postaci, w jakiej my go wyślemy, w takiej postaci go pobierze.
W takiej pełnej postaci transparentność wzrośnie tego procesu.
Dokładnie, dokładnie. I teraz zobacz, dzisiaj my mamy JPK FA.
Mhm.
I w tym JPK FA też my jako biegli weryfikujemy dane, które tam się znajdują.
Mhm.
Dlaczego? Bo tam są wszystkie dane dotyczące faktury sprzedaży. Tak? Czyli oprócz tych takich głównych punktów, które też ktoś powie, że są w JPK V7, to tam są wszystkie szczegóły faktury.
Oczywiście, tam są detale.
Tak? Czyli na opis operacji, ilość sztuk, prawda, cena, wartość, po rabacie, <laughs> powód faktury, jakby przyczyna faktury korygującej.
Mhm. Powód fakturowania.
No właśnie, i my to analizujemy. I taki przypadek z ostatnich dni. Klient wcześniej przeze mnie niebadany. No, otwieram sobie ten JPK FA, patrzę na przyczyny korekty. Jakież to w tym roku były u tego klienta przyczyny korekty? No i widzę pole metadanowe, a tam jest cena łamane na rabat, łamane na omyłka.
<laughs> Wybierz sobie, tak?
No i myślę sobie, biegły rewidencie, wybierz sobie, kliencie, wybierz sobie, jaka była twoja przyczyna korekty.
<laughs>
I oczywiście, jeżeli mówimy o fakturze papierowej, no to potencjalnie moglibyśmy powiedzieć, ktoś tam weźmie tą korektę, skreśli, prawda, właściwe, zostawi to, co pasuje, tak?
Mhm. Zostawi to, co pasuje w danym przypadku.
Ale teraz to samo pole prawdopodobnie przejdzie do KSeF. A przecież to ma znaczenie dla ujęcia chociażby podatkowego, tak? Bo jeżeli mamy omyłkę, to ta korekta powinna trafić do okresu, kiedy mieliśmy przychód z tego tytułu, a jak mamy inną przyczynę, to na bieżąco. Wobec tego zobaczcie Państwo, takie małe pole, a jednak, tak?
Mhm.
I w ogóle te korekty, wydaje mi się, i przyczyna, i okres korekty, i numer faktury korygującej, tak troszeczkę gdzieś tam po macoszemu było to traktowane. No teraz będziemy mieli ten numer KSeF, który musi być też odniesiony, więc na to też należy zwrócić dodatkowo uwagę. Także to jest jedno z pól.
Jeżeli powiemy jeszcze o chociażby dacie sprzedaży, to jest taka moja ulubiona data, bo to jest w końcu data operacji gospodarczej, tak?
No tak.
Czyli też data, która ma wpływ na kwestie podatkowe, na kwestie związane z księgami rachunkowymi. No i bardzo często, tak, wystawiona faktura 10 stycznia, data sprzedaży 10 stycznia, a w treści faktury usługa za miesiąc grudzień 2025, dajmy na to, tak? No i teraz co my zrobimy w KSeF-ie? Jak taka faktura do tego KSeF-u przejdzie, mamy tylko jedno koło ratunkowe, faktura korygująca.
No oczywiście.
I teraz znowu ja jako biegły rewident, jak zobaczę tam, nie wiem, że 70% faktur jest korygowanych, bo z różnych przyczyn, bo była błędna treść, bo była błędna data i tak dalej, no to też to świadczy o tym, że ten system kontroli wewnętrznej w jednostce, czyli nadzór nad prawidłowością wystawiania tych faktur, no nie jest najlepszy. Tak? I to jest problem, tak?
I to już jest żółte światło, które się zapala w głowie biegłego rewidenta.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
No fantastycznie, rzeczywiście, czyli KSeF jako i faktura w ogóle ustrukturyzowana jako kopalnia dodatkowych informacji pomocnych w badaniu.
Tak, i na pewno tutaj zachęcałabym zarówno księgowych, bo to przecież też spółki niebadane będą, tak, i te badane, i niebadane, do tego, żeby teraz już, czyli jeszcze zanim wejdzie KSeF, przeanalizować te wszystkie dostępne przecież pliki. Po prostu wygenerować sobie chociażby właśnie ten plik JPK FA, przejrzeć właśnie te pola metadanowe, które ostatecznie wejdą do KSeF-u, różne, tak?
Mhm.
Czyli no bo zwykle w tym portfelu wystawianych faktur są różne tematy, żeby nam się nie zdarzyło na przykład faktura wystawiona na podstawie umowy numer. I teraz pytanie to, co my tak naprawdę tam sprzedaliśmy w tej fakturze, a w umowie mamy na przykład 12 punktów, które będziemy wykonywać.
No tak.
No to pytanie, no to który z tych 12 punktów, czy może każdy po kawałeczku wykonywany był w ramach danej usługi, prawda? Więc to jest też taka, myślę dzisiaj, szansa spojrzenia z perspektywy osoby, która właśnie będzie czytelnikiem tych faktur, co my na tych fakturach tak naprawdę przekazujemy temu naszemu odbiorcy, żeby jeszcze jest czas na to, żeby się tym tematem zająć.
No i znakomicie. I tutaj bardzo wyraźnie widać, w czym rzeczywiście biegły rewident już na etapie przygotowania do KSeF-u może po prostu przedsiębiorcy pomóc. Jak się do tego przygotować?
Zwrócić uwagę, bo jeszcze pamiętajmy, że jest drugi element, tak? No bo my mówimy JPKFA, który tak naprawdę jest odwzorowaniem faktur KSeF-owych, czyli jak weźmiemy sobie faktury z KSeF-u, no to powinniśmy je też sprawdzić z księgami rachunkowymi, tak? I dzisiaj oczywiście mamy JPKKR, no ale przecież już w zasadzie już można <laughs> powiedzieć, że już te największe firmy, no to już szykują ten swój JPKKRPD, czyli księgi rachunkowe, ale w tej perspektywie podatkowej.
No właśnie, już na horyzoncie. No tak.
No i tu chyba można powiedzieć o tym, że ustawodawca no jednak przemyślał sprawę dotyczącą daty wysyłania tych ksiąg rachunkowych i ewidencji i w zakresie podatników podatku dochodowego od osób prawnych zaproponował zmianę ustawową jednego słowa. Bogdanie, jak myślisz, jakie to jest słowo?
Kluczowego. <laughs> No myślę, że czasu pewnie. 7 miesięcy może zamiast 3.
Tak jest, 7 zamiast 3. Słuchajcie, jedno słowo jak cieszy, tak?
No prawda?
Tak, jedno 7 zamiast w ciągu 3 miesięcy od zakończenia roku, to będziemy tutaj mieli prawdopodobnie, a zmiana ustawy to jest jedna strona praktycznie, więc mam nadzieję, że tutaj nic nie zachwieje tego procesu legislacyjnego i rzeczywiście będziemy mieli 7 miesięcy na to, żeby ten plik sprawdzić i wysłać.
Trzymamy kciuki, aby tak się stało, prawda?
I to jest bardzo duża szansa. Też w perspektywie właśnie badania sprawozdań finansowych. Bo zobacz, Bogdanie, co się dzieje. No przecież ten 31 marzec, gdyby to było przy tym standardowym roku, no to przecież nie jesteśmy w stanie zbadać wszystkich firm, tak? I zweryfikować.
No oczywiście.
Wiadomo, że te badania trwają jeszcze tam gdzieś do czerwca, a czasem nawet dłużej. I to będzie właśnie ta duża szansa, żeby no, sprawdzić, zweryfikować też ten plik.
No i nie będzie trzeba składać korekty w końcu do rozliczenia podatku.
Tak, no i pamiętajmy, że ten JPEG też miał tą wersję korygującą i właśnie przy jeszcze zbieżności, można powiedzieć, dat, która miałaby wystąpić, no to przesunięcie dla tych, pierwsze przesunięcie dla tych dużych firm i utrzymanie tego dla kolejnych podatników, czyli wprowadzenie tego jako regułę te 7 miesięcy. Zwróćmy uwagę, że to jest sytuacja, w której już powinniśmy mieć zatwierdzone sprawozdania finansowe, które zatwierdzamy w ciągu 6 miesięcy.
No właśnie, prawda? I wtedy będzie to kompatybilne.
Tak jest. Mamy potem 15 dni na trwałe zamknięcie ksiąg rachunkowych, czyli 15 dni po zatwierdzeniu sprawozdania finansowego i wtedy te trwale zamknięte księgi rachunkowe na spokojnie wysyłamy do organu. I uważam, że to jest naprawdę Bardzo fajny termin i to tak powinno być i to po prostu tak powinno wyglądać.
Tak jak powinno być, prawda?
To już będą dane zbadane, jeśli będzie trzeba wprowadzić jakieś korekty, to one będą wprowadzone i wtedy podatnik, przedsiębiorca, jednostka może po prostu spać spokojnie, że to sprawozdanie spójne z księgami, a to wszystko jeszcze poparte plikiem JPK KRPD i deklaracją podatkową, że to się wszystko ze sobą zgadza. No i właśnie są w nim również ujęte te wszystkie dokumenty KSeF-owe, bo przecież JPK KRPD również posiada już rozszerzone pola o numer KSeF. Tak, więc tutaj pamiętajmy, że w tej całej układance tych wszystkich plików JPK mamy wszędzie ten numer KSeF, który będzie tym numerem kluczowym.
Oczywiście, tak. No tak, tak mi się uważam, że przyszłym takim słowem kluczem to będzie spójność tak naprawdę. Spójność danych, spójność informacji, spójność tego wszystkiego, co jednostka generuje, jaki obraz przedstawia swój w tych swoich oficjalnych różnego rodzaju zestawieniach i sprawozdaniach.
I myślę, że tu jest bardzo duża szansa dla różnego rodzaju też narzędzi analitycznych, tak, które właśnie wspierałyby księgowych, analityków, żeby te różne dane między sobą właśnie uzgadniać, weryfikować, wyłapywać właśnie takie różne smaczki nieprawidłowości. No bo pamiętajmy, że to jest tylko technologia. Tak?
Oczywiście. Mhm.
Wobec tego mamy bardzo wiele upgrade'ów, wiele nakładających się zmian. Zobaczcie Państwo, od 1 stycznia 2026 również zmienia się XML sprawozdania finansowego.
No właśnie, prawda?
Więc producenci oprogramowania znowu mają kolejny kamyczek do ogródka. Ja powiem szczerze, że tak, ja się generalnie ostatnio też zastanawiałam, jak wy dajecie radę, bo tego jest tak wiele na ostatnią chwilę i z perspektywy użytkownika tak naprawdę oczekuje on, że no to wszystko będzie gotowe, tak?
No nie jest tam łatwo, tak.
Ale po stronie użytkownika powinien być ten mechanizm kontroli, weryfikacji, analizy danych, właśnie ich spójności, ich poprawności, popatrzenia na nie też takim, jak my to mówimy, sceptycyzmem zawodowym, tak?
Oczywiście. Mhm.
Czy te wszystkie kawałki do siebie pasują.
Agnieszko, to bardzo ciekawe wszystko. A powiedz mi proszę, czy biegły rewident to tylko badanie, czy jakieś inne usługi oferujecie również przedsiębiorcom?
Oczywiście biegły rewident to nie tylko badanie sprawozdań finansowych, wykonujemy też inne usługi, chociażby przeglądy, czyli no powiedzmy to jest coś takiego miększego, bardziej miękkiego niż niż badanie.
Ale też sformalizowane, czy już tak niekoniecznie?
No, raport jest sformalizowany, jest oczywiście podpisywana umowa, no ale tutaj już nie mamy tej presji, tej konieczności, nie mamy czasu, więc może ten przegląd być w dowolnym momencie, ale też wykonujemy inne usługi doradcze. Przecież my, będąc w wielu przedsiębiorstwach, widzimy różne narzędzia, też sami posiadamy różne narzędzia do analizy danych. Wobec tego wspieramy naszych klientów w różnych procesach, między innymi w weryfikacji plików JPK również. Więc tutaj no, klienci nie powinni się obawiać i tak pozycjonować biegłego rewidenta, że to tylko badanie, tak? Bo od kompetencji biegłego, firmy audytorskiej zależy to, czy będą również oferowane te inne usługi, które naprawdę przez klienta mogą być ciekawie wykorzystywane.
Jasne.
My jako kancelaria tworzymy na przykład modele do sporządzania sprawozdań skonsolidowanych, właśnie świadczymy różnego rodzaju usługi doradcze, plany kont, procesowanie, weryfikacja JPK-ów. Także tutaj jest to tylko kwestia tego, jaką chcemy usługę wykonać, na jaką usługę się uzgodnimy.
Znakomicie. A powiedz mi tak proszę, jakbyś miała poradzić teraz przedsiębiorcy, który się przygotowuje do KSeF, to na co powinien zwrócić uwagę?
Po pierwsze, czy jest już przygotowany technicznie, bo to jest jednak ważne, tak, żeby te procesy były zaplanowane, żeby odpowiednie osoby miały uprawnienia do KSeF-u, więc to jednak jest ważne, żeby mieć te kwestie uporządkowane. Dwa, no jednak nie bać się tego procesu, bo dacie sobie radę, bo jak nie my, to kto? <laughs> Tak?
No tak.
Wobec tego na pewno nie trzeba być tutaj przerażonym. Jak zawsze trudności będą. Wiadomo, to ja nie mam wątpliwości, że trudności będą. Zwrócić uwagę należy na analizę, spójność danych i merytoryczne podejście do zagadnienia. Taka byłaby moja rekomendacja.
No cóż, bardzo ciekawa perspektywa. Pięknie Ci dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę, za spotkanie. To było naprawdę bardzo interesujące. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Dziękuję.